Użytkownik Reddita Lochmdrix1 opublikował nieco ponad miesiąc temu film na subreddicie Ghost, który dowodzi, że nawet jasne światło dzienne nie gwarantuje bezpieczeństwa we własnym domu. Autor materiału wyjaśnia, że nagranie pochodzi z kamery bezpieczeństwa jego mamy. Na pierwszy rzut oka wygląda jak zwykły klip. Kobieta zakłada smycz psu przed wyjściem na spacer. Nic niezwykłego, dopóki nie zwrócisz uwagi na korytarz. Jeśli przyjrzysz się uważnie, możesz dostrzec jakiś cień. Matka widoczna na nagraniu tego czegoś nie zauważa, chociaż ten kształt przechodzi tuż obok niej. Z jednej strony cienie można czasem wytłumaczyć sztuczkami ze światłem lub odbiciem przejeżdżających samochodów, ale tutaj korytarz wydaje się nie mieć żadnych widocznych źródeł światła, które mogłyby wywołać tak wyraźny ruch. A ty, drogi widzu, co o tym myślisz? Coś zupełnie normalnego, czy jak wielu sądzi, coś paranormalnego? Użytkownik YouTube'a The Auslascans twierdzi, że pracował do późna w swoim studiu i że w końcu jest gotowy, aby wrócić do domu. Dodaje jednak, że przez ostatnie kilka nocy słyszał w studiu również niepokojące dźwięki, na przykład głośne kroki, a także widział różne rzeczy kątem oka. Auslascan twierdzi, że na kilka minut przed nagraniem filmu, który oglądasz, poszedł do łazienki i poczuł, jakby ktoś lub coś chwyciło go za bark. Dlatego wyciągnął z kieszeni telefon, wszedł do łazienki, ale niczego tam nie znalazł. Jednak spójrz, co się stanie, gdy będzie szedł przez korytarz.
Hello? All right, I think I'm done. I think I've had about enough for today.
Mężczyzna najprawdopodobniej tego nie zauważył, ale gdy przyjrzysz się uważnie, możesz dostrzec kogoś lub coś wpatrującego się w niego. Chwilę później nagranie się kończy, ale wyraźnie widać, że ktoś jest w studiu i kręci się tam od co najmniej kilku dni. Biorąc pod uwagę fakt, że mężczyzna nie przesłał od ponad 5 lat żadnych nowych filmów, możemy mieć nadzieję, że jego problem się rozwiązał.
Na TikToku kobieta Ashley Lynn zamieściła film, w którym wyjaśnia, dlaczego zaczyna wierzyć, że jej sypialnia może być nawiedzona. Kobieta twierdzi, że w celach bezpieczeństwa zainstalowała kamerę w swojej sypialni i pewnego dnia po prostu nagrywała TikToka, gdy nagle usłyszała hałas dochodzący z piętra wyżej. Początkowo myślała, że to po prostu jej kot Coco, ale gdy usłyszała ponownie ten sam dźwięk, jej podejrzenia wzrosły. Nagranie z kamery bezpieczeństwa pokazuje, że szafa samoczynnie się otwiera i zamyka, co przeraża jej zwierzaka. Następnie chwilę później po raz kolejny wykonuje ten sam ruch. Kobieta przyznaje, że nie ma pojęcia, co mogło być przyczyną tego zdarzenia. W nagraniu wyraźnie zaznaczyła, że to całe doświadczenie tak ją zaniepokoiło, że od razu pomyślała o wyprowadzce. Ten film został opublikowany na subreddicie Paranormal Encounter przez użytkownika SmallPia4530. Nagranie przedstawia film z kamery bezpieczeństwa na pokładzie okrętu USS Ronald Reagan. SmallP mówi, że służył w marynarce wojennej i każdego roku był wysyłany na 6 miesięcy na morze. Wyjaśnia, że przez lata widział wiele naprawdę dziwnych rzeczy, ale to jest jedyne zjawisko, które udało mu się uchwycić na nagraniu. Na początku nie ma niczego niezwykłego, ale nagle na ekranie widać jakieś dziwne zjawisko, które po chwili rozpływa się w powietrzu. Wiele osób w sekcji komentarzy jest tak samo zdezorientowanych jak osoba przesyłająca ten film. Niektórzy zasugerowali, że może to być dziecko biegnące przed kamerą, ale sposób, w jaki postać zdaje się znikać, komplikuje to wytłumaczenie. Zwróćcie też uwagę na to, że mężczyźni podczas nagrywania tego byli na środku oceanu, co znacznie ogranicza potencjalne wyjaśnienia, ale jak zawsze jestem ciekaw waszych opinii.
20 stycznia 2023 roku mężczyzna o imieniu Anthony Young opublikował na swoim profilu na Facebooku krótki, ale dziwny klip przedstawiający nagranie z kamery bezpieczeństwa, pytając znajomych, co ich zdaniem nagrał. Sam film trwa zaledwie 10 sekund. Widzimy w nim kogoś spacerującego nocą. Wszystko wydaje się normalne, ale potem dzieje się to. Jeśli spojrzysz w stronę śmieci, możesz dostrzec coś, co przypomina przeźroczystą postać biegnącą przez podwórko. Dziwna postać zdaje się docierać do drzwi wejściowych, po czym znika bez śladu. Oczywiście można próbować to wytłumaczyć kompresją kamery, która stworzyła taki efekt, lub owadem, który znajduje się blisko soczewki kamery. Ale sposób, w jaki postać biegnie, a potem znika, sprawił, że wielu nie uwierzyło w te wyjaśnienia. Niestety od czasu opublikowania filmu nie otrzymaliśmy żadnych aktualizacji od Antoniego, więc nie wiemy, czy udało mu się zarejestrować coś jeszcze. Ten film pochodzi od mężczyzny JC Rodrigueza. Twierdzi, że jako wielki fan Stranger Things udał się w jedną z lokacji, w której kręcono serial, żeby zobaczyć ją na żywo.
Told you. You thought I was crazy.
It's moving.
There's no one either there.
I can see it. It's closing. <gasps>
Oh, it completely shut. God, that guy rolling up the window. It completely shut.
Stop the car. <laughs> Start.
The car is starting.
Did you see it? She didn't.
Oh my god.
Oh my god. Oh my god.
Look, it's opening, it's opening, it's opening.
Look, it's opening again. It's opening again.
Wait, wait, take get on video, get on video.
Somebody record this.
I am.
This is paranormal experience.
What the? There's no one either. Like, you can just look at the trees right now. They're not moving at all.
This is completely abandoned. No wind. There's nothing in there.
Like, you can look at the plants, the tree, nothing is blowing. It's just opening a little.
All right.
There's no explanation for that.
That's crazy.
It's also so irregular that it can't be like an automatic.
It's opening. It's opening. It's opening.
Look, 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 look.
No, fuck that.
No, it's opening fast and wide.
Okay.
Why is it opening?
Okay. That's the widest it's opened.
Oh my god. That fast too.
What is that?
It's opening and closing.
Oh my gosh. You're gonna need to send me that video.
You're filming this? Okay, thank God.
Yeah. That's crazy.
I need to know the history of this place.
Is that a person?
Yeah, we're gonna sage ourselves.
Hmm?
Don't worry. Don't worry, babe.
What is that?
What is what?
Do you see that? Look at my phone.
Oh, there's definitely something moving inside. No, I see it, I see it, I see it.
What?
What is that?
What is that a person?
I see it.
Is that a person?
What?
I can't tell.
That looks like a person. I'm looking at JC's phone. It looks like a person in there.
Yeah, it looks like a person.
I'm looking at his phone. It's literally a figure.
I'm scared, guys.
You're recording that, right?
No, I see it. I see it. I see it.
Okay, so you could play back and show you guys.
Oh shit. Okay. Oh, okay. I see it. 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 Please, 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 please put the window up.
All right, we're driving.
I see it. It's a dark figure. It's a dark figure. It's a dark figure.
We're driving.
It's a dark figure. I don't like that.
We're driving away. Ooh, brakes are on.
Please. Please. I see a dark figure moving.
Ow. Oh my god.
W filmie możemy zobaczyć, że drzwi się same poruszają, ale żeby było jeszcze straszniej, mniej więcej w pierwszej minucie filmu można dostrzec jakąś ciemną postać stojącą na jednym z balkonów i patrzącą się na JC i jego przyjaciół. A co czyni tę sytuację jeszcze straszniejszą, to fakt, że jest to stary szpital psychiatryczny, opuszczony od dziesięcioleci. Nikt nie powinien przebywać w środku, co sprawia, że widok kogoś lub czegoś obserwującego z balkonu jest niepokojący. Co ta postać tam robiła i dlaczego drzwi otwierały się same, skoro nie było wiatru? To pytania, na które raczej nigdy nie poznamy odpowiedzi.